Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Orzeczenie lekarskie na prawo jazdy jest wymagane na niektórych stanowiskach. Dowiedzmy się dlaczego i jak się o nie ubiegać. P R i Komunikacja dwunastego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego R. Jeśli chcesz poświadczyć swoją zdolność do prowadzenia dowolnego pojazdu, musisz podjąć wszelkie niezbędne kroki, aby uzyskać zaświadczenie o historii prawa jazdy. Dowiedz się z nami, co to jest, do czego służy i co musisz zrobić, aby je uzyskać. Czym jest zaświadczenie anamnestyczne? Zaświadczenie anamnestyczne to nic innego jak zwykłe zaświadczenie lekarskie wykorzystywane do poświadczenia stanu fizycznego każdej osoby prowadzącej jakikolwiek pojazd. Dzięki takiemu dokumentowi możesz potwierdzić, że nie masz żadnego stanu fizjologicznego, który uniemożliwiałby ci wykonywanie określonej funkcji na pokładzie pojazdu mechanicznego. W praktyce zaświadczenie to należy przedstawić w celu udowodnienia, że nie nadużywa się alkoholu ani narkotyków. Procedura jest przeprowadzana poprzez wykonanie zestawu badań klinicznych pod nadzorem Ministerstwa Zdrowia i Transportu. Jednocześnie uzyskujesz dokument w przypadku, gdy nie masz żadnych patologii, które mogłyby poważnie zagrozić Twojemu zdrowiu i zdrowiu pasażerów. Dotyczy to pojazdów silnikowych wszelkiego rodzaju, od samochodów po motocykle i pojazdy wodne. Do czego służy certyfikat anamnestyczny? Zaświadczenie o przebytych chorobach jest niezbędnym dokumentem w przypadku różnego rodzaju zatrudnienia wymagającego spełnienia określonych wymogów psychicznych i fizycznych. Przykładowo, osoba pracująca jako taksówkarz musi przedstawić taki dokument, bez którego nie mogłaby wykonywać tego zawodu. W każdym razie zaświadczenie jest potrzebne przy każdej okazji, gdy dana osoba musi udowodnić, że jest w stanie psychofizycznym do wykonywania jakiegokolwiek rodzaju działalności. Od używania broni palnej po prowadzenie pojazdów specjalnych i wodnych, przypadki, w których konieczne jest udowodnienie, że nie spożywa się alkoholu lub narkotyków, są naprawdę liczne i wszystkie muszą być odpowiednio monitorowane. Jakie dane są rejestrowane na tym dokumencie? Jeśli ubiegasz się o zaświadczenie lekarskie i je otrzymujesz, musisz wiedzieć, jakie dane znajdują się na tym prostym arkuszu z wieloma funkcjami. Oto informacje, które należy bezwzględnie wprowadzić, aby dokument był w pełni kompletny. Przede wszystkim nie może zabraknąć danych osoby, która ma otrzymać zaświadczenie. Wśród nich zawsze należy pamiętać o imieniu i nazwisku, miejscu urodzenia, dacie urodzenia, numerze identyfikacji podatkowej, miejscu i adresie zamieszkania. Po drugie, musisz dodać przedmiot wniosku, T J Cel, dla którego chcesz szybko uzyskać zaświadczenie anamnestyczne. Musisz poświadczyć obecność lub brak jakichkolwiek chorób, które uniemożliwiają ci wykonywanie określonej czynności, dla której wnioskujesz o zaświadczenie. Pod tym względem istnieje wiele różnych pozycji, od cukrzycy po choroby zakaźne, od patologii układu oddechowego po patologię układu krążenia. Nie zapomnij dodać danych lekarza, w tym imienia i nazwiska, stanowiska i placówki medycznej. Poświadcz obecność wszelkich uzależnień od alkoholu i narkotyków, wraz z przebytymi terapiami. Na koniec należy dodać miejsce i datę wystawienia zaświadczenia, a także podpis i pieczątkę lekarza. Jak uzyskać zaświadczenie lekarskie? Osoby, które muszą otrzymać zaświadczenie o przebytych chorobach, mogą to zrobić, zwracając się o nie do lekarza. Należy wziąć udział w wywiadzie i poddać się pytaniom lekarza, który musi połączyć różne elementy, aby jak najlepiej zorganizować historię medyczną. Możesz udać się do lekarza orzecznika A S L, do którego należysz, do lekarza pierwszego kontaktu lub do lekarza należącego do Krajowego Systemu Opieki Zdrowotnej. We wszystkich trzech przypadkach ważne jest, abyś był w stanie w pełni spełnić wszystkie wymagania. Aby to osiągnąć, musisz przejść serię badań klinicznych, a także różne testy, aby udowodnić, że nie jesteś uzależniony od substancji, których możesz nadużywać, takich jak alkohol, narkotyki lub nieprzemyślane leki. Ile to kosztuje i jak długo to trwa? Chcąc uzyskać certyfikat anamnestyczny, należy zwrócić szczególną uwagę na jego całkowity koszt. Jeśli zdecydujesz się uzyskać go od lekarza W A S lub National Health System, możesz wydać zaledwie piętnaście do trzydziestu euro, minimalizując w ten sposób straty finansowe związane z taką operacją. Inaczej wygląda sytuacja w przypadku udania się do lekarza pierwszego kontaktu. W takich przypadkach kwota do zapłaty może wynieść około pięćdziesiąt euro, a w pewnych okolicznościach nawet sto euro. W związku z tym musisz zapłacić trzydzieści euro na rachunek bieżący, który zapewnia Ci usługę, dziesięć euro i dwadzieścia centów do Ministerstwa Transportu i kolejne szesnaście euro do Departamentu Transportu Lądowego, chociaż te dwie ostatnie pozycje są uruchamiane tylko wtedy, gdy potrzebujesz zaświadczenia do prawa jazdy. Jednocześnie należy jak najdokładniej kontrolować ważność zaświadczenia lekarskiego. Można z niego korzystać przez okres trzech miesięcy od sporządzenia go przez wybranego lekarza. Ponadto, aby zachować jego pełną ważność, nie wolno zapomnieć o żadnych danych wymienionych w poprzednich wierszach. Nie wolno wprowadzać żadnych poprawek ani otarć, przy czym każdy pojedynczy wpis musi być w pełni czytelny. Wreszcie, jeśli zostaniesz o to wyraźnie poproszony, musisz przekazać go wraz z innymi określonymi dokumentami, aby uzyskać upragnione uprawnienia do wszelkich czynności, które zamierzasz wykonywać na dowolnym dwu- lub czterokołowym pojeździe silnikowym. Opublikowano w praktyczne poradniki a WordPress komentar Hello World.